Siemacie, nadaje Apacz. Zapraszam Was do prezentacji najnowszego produktu od Old School Trail Running, kurtki Ultra Kangaroos. Kurtka Ultra Kangaroos jest propozycją czterosezonową. Nie jest to typowa kurtka przeciwdeszczowa, ponieważ nie posiada klejonych szwów. Natomiast dzięki zastosowaniu specjalnego materiału chronić nas będzie w czasie zimy i jesieni przed wilgocią, a nawet małym deszczem. Posiada też cechy materiałów wiatroszczelnych. Jeżeli chodzi o krój kurtki Ultra Kangaroos, posiada nieprzemakalny zamek na froncie, zabezpieczony na górze patką, tak żeby nie skaleczyć podbródka. Z przodu kurtka jest krótsza, tył jest przedłużony. Kurtka wykończona jest elastycznymi lamówkami. Posiada kaptur z regulacją. Kaptur tak, tak samo posiada elastyczną lamówkę, tak żeby dobrze dopasować się do głowy. Przy bardzo niesprzyjających warunkach atmosferycznych możemy dodatkowo kaptur dopasować, tak żeby nic nie zawiewało nam z boków oraz podniesie nam to stójkę, tak żeby zabezpieczyć twarz i policzki przed warunkami atmosferycznymi. Kurtka posiada jedną dużą kieszeń na froncie, zabezpieczoną patką z rzepami oraz zabezpieczona jest zamkiem nieprzemakalnym. Dzięki takiemu zastosowaniu nie ma problemu z obsługą kieszeni w lecie, ale także obsługą w zimie, kiedy nie możemy na przykład chwycić lub mamy bardzo zmarznięte dłonie i nie możemy chwycić zamka, możemy zabezpieczyć kieszeń patką z rzepami. Stanowi to też szybki dostęp, jeżeli musimy mieć jakiś, jakiś sprzęt szybko, to nie musimy zabezpieczać kieszeni zamkiem i później odsuwać, wystarczy tylko patka z rzepami. Kieszeń w biegach ultra na przykład bardzo dobrze sprawdzi się, kiedy jest zimno. Musimy na przykład iść na stronę, wiadomo, ściągamy rękawiczki, nie ma nigdy gdzie ich wrzucić. Rękawiczek się oczywiście nie powinno kłaść na ziemię, ponieważ możemy je zgubić, mogą one zawilgotnieć.
Mamy kieszeń na froncie, szybko wrzucamy sobie te rękawiczki, potem wyciągamy, nie ma problemu. E, bardzo dobrym roz-, rozwiązaniem jest też taka kieszeń, jeżeli na przykład chcemy, mm, szybko wyrzucić jakieś śmieci. Wiadomo, e, śmieci na biegach nie wyrzucamy gdzieś tam w teren. E, natomiast jeżeli mamy kieszonki w plecaku, czasem te śmieci potrafią nam wyskoczyć z takich kieszonek i po prostu nieświadomie śmiecimy. Tutaj mamy szybką kieszeń, nie ma problemu, możemy sobie takie śmieci nasze zabezpieczyć. Dodatkowo w dużej kieszeni znajduje się mała kieszeń na zamek. Mała kieszeń na zamek tak samo posiada zamek nieprzemakalny. Kieszeń pomieści drobniejsze rzeczy, które chcemy zabezpieczyć przed przesuwaniem, na przykład klucze, chusteczki czy telefon komórkowy. Przednia kieszeń jest na tyle obszerna, że spokojnie zmieści na przykład rękawiczki, dodatkowe przekąski czy nawet czapkę z daszkiem. Główna kieszeń w kurtce Ultra Kangaroos uszyta jest w taki sposób, że nawet nosząc plecak czy kamizelkę biegową, cały czas mamy do niej stały dostęp. Dodatkowo w kieszeni głównej znajduje się wszyta taśma, dzięki której możemy dodatkowo zabezpieczyć nasz sprzęt taki jak kompas czy G P S. Wystarczy taśmę od takiego sprzętu przełożyć przez pętlę. Już mamy dodatkowe zabezpieczenie przed zgubieniem. W głównej kieszeni, oprócz prezentowanej wcześniej taśmy, po jednej i po drugiej stronie wszyte są pętelki, dzięki którym dodatkowo możemy zabezpieczać i segregować przedmioty w kieszeni głównej. Do kurtki dołączamy dwa małe karabinki, dzięki którym możemy, tak jak powiedziałem wcześniej, segregować sobie sprzęt i zabezpieczać na przykład klucze. Kurtka Ultra Kangaroos jest bardzo pakowna. Dodatkowo kurtkę możemy złożyć do własnej przedniej kieszeni.
Dzięki zastosowaniu dwustronnej maszynki w zamku przedniej kieszeni kurtkę możemy zapiąć i złożyć do właśnie takiego kształtu. Kiedy kurtkę zwiniemy do takiej torebki, małą kieszeń mamy na zewnątrz, więc nadal mamy szybki dostęp do przedmiotów, które znajdują się w tej małej kieszeni. Dodatkowo w takim układzie na zewnętrznej tylnej stronie mamy naszą taśmę, dzięki której możemy sobie naszą kurtkę przenosić za pomocą dołączanych karabinków, na przykład przywiesić do paska lub karabinki zapiąć przez pętlę i przy użyciu dodatkowego paska, który dołączamy do kurtki, zabezpieczyć na pasie. Dzięki zastosowaniu pętelek, karabinków oraz dołączanego paska z regulacją oraz klamrą typu Fastex możemy zabezpieczyć i przenosić naszą kurtkę na przykład na pasie, tak jak nerkę. Zastosowanie karabinków w zestawie dodatkowo zabezpiecza naszą kurtkę przed zgubieniem, kiedy na przykład dopinamy ją do plecaka lub po prostu wkładamy za shock cord, który zwykle znajduje się na plecakach biegowych, ale nie daje on niestety stuprocentowego zabezpieczenia, że kurtka w czasie biegu czy upadku nie wysunie nam się spod takiego shock cordu. Dzięki zastosowaniu karabinku możemy ją dodatkowo dopiąć nawet do tego shock cordu i nie ma wtedy problemu, że taka kurtka nam gdzieś na szlaku zginie. To jest właśnie kurtka Ultra Kangaroos, dostępna przez nasz profil w rozmiarach S M L wraz z dodatkowymi prezentowanymi akcesoriami. W razie pytań i ewentualnych zamówień zapraszam na priv, a ja już żegnam się z Wami, trzymajcie się, hej!